Ja mam dla was dzisiaj przerażające wieści. Zapalenie jelit, chorobę leśniowskiego Crohna, polipowatość, zespół jelita drażliwego. W tym jelicie grubym co pięć dni, które nam zmieniają komórkę w nowy twór, zapobieganie rozwojowi komórek nowotworowych w jelicie grubym, to jest duża sprawa. I maślan sodu jest zalecany wszystkim osobom, które mają rozpoznany lub są w podwyższonym poziomie ryzyka rozwoju. Słuchajcie, ja mam dla was dzisiaj przerażające wieści, ale mam też fantastyczne rozwiązanie. Otóż wieść przerażająca jest taka, że rak jelita grubego jest trzecim nowotworem gdzieś w kolejności dziesiątkującym mężczyzn i uwaga, po raku piersi drugim nowotworem dziesiątkującym kobiety. W ogóle liczba, rosnąca liczba problemów w obrębie jelita grubego, czyli stanów nowotworowych, stanów przednowotworowych, stanów zapalnych, e, zmiany struktury błony śluzowej jelita, czy choroba Leśniowskiego Crohna, uchyłkowość jelitowa, czy polipy chociażby, które nam się pojawiają w jelicie grubym, to jest plaga dzisiejszych czasów. Niestety jest to dolegliwość podstępna, dlatego że kiedyś w tak zwanym badaniu klinicznym, podstawowym pacjenta było badanie przez odbyt, gdzie można było wyczuć e, na głębokości do dziesięciu centymetrów zmiany. Dzisiaj to jest niechętnie robiona przez nas endoskopia, a takiego badania już w tej chwili nie ma. E, nie robi się. Nie wiem, czy kto, którykolwiek lekarz e, rodzinny czy pierwszego kontaktu wam takie badanie kiedykolwiek dobrowolnie e, zrobił, zaproponował. E, kochani, teraz skąd to się bierze? Otóż, żebyśmy zrozumiały rozwiązanie, które ja wam zaproponuję i pokażę, to chciałam najpierw przypomnieć, wielu, wiele osób to wie, ale tym, które nie wiedzą, powiem, a tym, które mm, słyszały, przypomnę, że e, poza trzema naszymi organami wszystkie elementy, wszystkie e, narządy naszego ciała ulegają stałej wymianie. Czyli w naszym wieku jest tylko mózg, gałka oczna i stałe zęby, e, jak nam wyrosły. Nie wymieniają się neurony w mózgu, nie wymieniają się komórki gałki ocznej i nie wymieniają się komórki zębów. Pozostałe e, organy, narządy, tkanki naszego ciała ulegają stałej wymianie. I uwaga, kluczem do zrozumienia tego, o czym będziemy dzisiaj mówić, jest fakt, że najkrócej w naszym ciele żyją komórki nabłonka jelit, a głównie komórki nabłonka jelita grubego. Tak jak pamiętacie, że skóra wymienia się w całości mniej więcej co dwadzieścia osiem dni, czyli jakby komórki skóry żyją dwadzieścia osiem dni, erytrocyty czternaście i tak można ten wiek komórkowy przypisać każdej naszej komórce, to najkrócej żyją komórki nabłonka jelit. A my, a, a, na, a jeszcze krócej, najkrócej z tych krótko żyjących żyją komórki jelita grubego. Wiecie, ile żyją? trzy do pięciu dni. Co trzy do pięciu dni następuje wymiana nabłonka jelita grubego. Co to znaczy wymiana? To znaczy, że w miejsce komórek obumarłych, starych, pojawiają się komórki nowe. Po to, żeby to się wydarzyło, musi nastąpić replikacja naszego materiału genetycznego, zapisu komórkowego, który ma każda komórka e, w swoim jądrze, bo poza erytrocytami wszystkie nasze komórki są jądrzaste. I właśnie w tym jądrze jest zapis genetyczny, e, cały nasz zapis genetyczny naszego, e, naszego organizmu. I teraz skąd się biorą nowe komórki? Nowe komórki biorą się z komórek macierzystych. Komórki macierzyste produkowane są między innymi w szpiku i w śledzionie i one niosą ze sobą pewien materiał genetyczny, pewien zapis, który przekazują, u-, u-, utwierdzają, znaczy z tej komórki macierzystej powstaje każda komórka nowa naszego narządu. I teraz wyobraźcie sobie, że w tym jelicie grubym co pięć dni z tych komórek macierzystych powstają nowe komórki jelita grubego. Do jelita grubego trafia, że tak się wyrażę bardzo kolokwialnie, cały śmietnik pokarmowy. To wszystko, co nie zostało wchłonięte, trafia do jelita grubego i tam działa na te młodziusieńkie komórki, które się pojawiają i zaczynają tworzyć nowy nabłonek. Jeżeli tam znajduje się e, masa substancji toksycznych, jeżeli jesteśmy poddawani na przykład radioterapii, jeżeli mamy te komórki e, nabłonka jelita grubego w stanie zapalnym, jeżeli one mają, e, są zdezintegrowane, czyli są rozszczelnione, to wtedy do krwi przedostaje się to, co się nie powinno przedostać. Bo w jelicie grubym, jak pamiętacie z poprzedniego programu, wchłania się tylko woda. To teraz zobaczcie, co się dzieje. Jeżeli jesteśmy narażeni na te wszystkie czynniki, które nam zmieniają komórkę w nowy twór, to ostatnie badania pokazują, że dwadzieścia procent ryzyka zachorowania na przykład na różne choroby jelita grubego, od nowotworu przez uchyłki, polipy, stany zapalne, nadżerki yy, i tak dalej, to robi się nowy twór. Nowy twór, czyli nowotwór. dwadzieścia procent to czynniki genetyczne, a ostatnie badanie pokazało, że osiemdziesiąt procent zaburzeń w obrębie błony śluzowej jelita grubego to są czynniki środowiskowe, czyli to, co do nas dociera. Z jedzeniem, z wodą, z lekami, bo to też jest bardzo istotne, oraz z różnego rodzaju terapiami, jakimi jesteśmy poddawani, na przykład radioterapia, która wykańcza komórki nabłonka jelit. I teraz, kiedyś się wydawało, że ostatni odcinek przewodu pokarmowego, bo my sobie tak idziemy wzdłuż przewodu pokarmowego, od jamy ustnej przez przełyk, żołądek, refluks, enzymy trawienne, wątrobę, e, pęcherzyk żółciowy, jelito cienkie. Wylądowałyśmy w dolnej części przewodu pokarmowego i kiedyś wydawałoby się, że ta dolna część przewodu pokarmowego, czyli jelito grube, jest takim, powiedziałabym, biernym miejscem tworzenia się kupy, mówiąc e, bardzo normalnie. A okazuje się, że jelito grube to jest tak naprawdę najbardziej pracowity kombinat w naszym organizmie. Tam dzieją się rzeczy krytycznie istotne dla funkcjonowania naszego organizmu nie tylko na poziomie trawienia, ale jak się okazuje też w różnych innych obszarach. Po pierwsze, jelito grube podlega tak zwanej motoryce, czyli ruchom perystaltycznym, no bo gdyby tak nie było, no to by ta kupa z nas nigdy nie wyszła. Ona musi być przesuwana poza grawitacją w dół, tak? Ta masa pokarmowa, która już w jelicie cienkim jakby po, jest pozbawiona tego, co się wchłonęło tam, e, i trafia do jelita grubego. To jest cały czas praca mięśni, więc mamy w tym kombinacie mm, taką intensywną pracę fizyczną, ale w jelicie grubym okazuje się, że dzieje się nieprawdopodobne przetwórstwo biochemiczne. Po pierwsze, najwięcej naszych współmieszkańców znajduje się właśnie w jelicie grubym. Tam znajdują się miliardy, miliardy bakterii saprofitycznych i innych, powiedziałabym, żyjątek zwanych ogólnie mikrobiotą jelitową, ale dzisiaj będziemy mówić o bakteriach. I całkiem niedawno, bo w latach osiemdziesiątych e, zauważono, zbadano, że te bakterie w jelicie grubym produkują substancję kluczową dla zdrowia błony śluzowej i nabłonka jelit. Tą substancją jest, jak się okazało, kwas masłowy. Kwas masłowy to jest taka śmierdząca substancja, która na przykład daje nam okropną woń zjełczałego masła, zjełczałego tłuszczu, bo to jest tak zwany krótkołańcuchowy kwas tłuszczowy. I teraz co się okazuje? Że ten kwas masłowy jest produkowany przez bakterie, które zasiedlają jelito grube. Bakterie kilku gatunków, tutaj ich nazwy nie są jakoś specjalnie dla was e, istotne. I teraz, skąd one to biorą? Otóż one to biorą z niestrawialnych węglowodanów. Czyli czego? Na przykład z błonnika, na przykład ze skrobi opornej. Czyli my potrzebujemy dać pożywkę tym bakteriom, żeby one ten kwas masłowy wytworzyły. Kwas masłowy chroni kolonocyty. Kolonocyty to są komórki budujące nabłonek jelita grubego. Kolonocyty e, dzięki kwasowi masłowemu wytwarzanemu przez bakterie w jelitach dostają dawkę energii, e, dostają regulację swojego prawidłowego funkcjonowania i przede wszystkim ochrony jelita grubego przez, przed dezintegracją tych, tych komórek. A po drugie, one mają, kwas masłowy ma takie właściwości, że buduje zdrowe kolonocyty. Jeżeli kwasu masłowego jest za mało, zaraz wam powiem, kiedy może być za mało, to wtedy kolonocyty są chore, są zaburzone, wpadają łatwo w stan zapalny, zmieniają się właśnie w ten nowy twór, bo kwas masłowy w jelicie grubym zapobiega, i to jest badanie kliniczne, które to pokazuje, przekształcaniu się kolonocytów w nowe twory, czyli chroni przed, tą, przed tym namnażaniem się komórek nowotworowych, komórek w stanie zapalnym, e, zmiany powierzchni tej śluzówki, polipy, czy e, uchyłkowatość, czyli taka za duża zakamarkowatość tego jelita grubego, oraz reguluje również e, dolegliwość zwaną e, zespołem jelita drażliwego, Irritable Bowel Syndrome, czyli I B S, zwany też I B S-em z angielska, reguluje wypróżnienia, stawiając je na miejsce, bo w I B S-ie mamy, możemy mieć postać biegunkową, zaparciową lub mieszaną. I obojętnie, czy mamy zaparcia, czy mamy biegunki, to kwas masłowy nam te wypróżnienia postawi na miejsce. Ale kwestia wypróżnień jest jakby może kłopotliwa, ale na pewno nie jest śmiertelna. Natomiast zapobieganie rozwojowi komórek nowotworowych w jelicie grubym to jest duża sprawa. Każda osoba, która ma po pierwsze przynajmniej dwie osoby w rodzinie, które miały, zmarły, czy leczyły się, czy są zdiagnozowane z nowotworem jelita grubego, powinna zadbać o to, żeby tego kwasu masłowego było dość. Ale skąd go brać? Po pierwsze, można go brać z pożywienia. Ale tu mamy pewien paradoks. Dlatego, że jeżeli mamy jakiekolwiek dolegliwości w obrębie jelita grubego, uchyłkowatość, zapalenie jelit, chorobę leśniowskiego Crohna, polipowatość, zespół jelita drażliwego, to uwaga, to wszystko, co zawiera niestrawialny błonnik na przykład, czy skrobię oporną, może bardziej błonnik, bo to są otręby, to są pełnoziarniste pieczywa, jest zabronione w diecie. Jest zabronione w diecie. W związku z tym mamy taki paradoks, że jeżeli ktoś cierpi na dolegliwości ze strony jelita grubego, to ma dietę tak zwaną ubogoresztkową. A tylko dieta bogatoresztkowa pozwala na przetworzenie przez naszą florę bakteryjną e, tak tych nierozpuszczalnych, nie, niestrawialnych węglowodanów typu błonnik czy skrobia oporna w kwas masłowy.
Jeżeli tego nie dostarczamy, to te bakterie nie mają z czego tego kwasu masłowego wyprodukować. I teraz jest na to rozwiązanie, e, dlatego że można dostarczać ten kwas masłowy, niekoniecznie stosując tą dietę bogatoresztkową, bo tu mamy wykluczenie. Ja tak jak wam e, e, obiecywałam, co miesiąc pokazuję wam jeden z suplementów, który razem z zespołem mm, marki Biowen i firmy Hempking, zespołem farmaceutów i biologów opracowaliśmy różnego rodzaju suplementy diety, które szczególnie dla nas, osób dojrzałych, są kluczowe w zdrowym funkcjonowaniu. Dzisiaj e, chcę wam pokazać fantastyczny suplement. To jest, gdzie on tutaj mi się ukrył. Jest. O! Maślan sodu Forte Max. Dlaczego maślan sodu, a nie kwas masłowy? Dlatego, że kwas masłowy jest dość trudny do tak zwanego upostaciowania, jeśli chodzi o lek. Jest cuchnący i gdyby była kapsułka z samego kwasu masłowego, to prawdopodobnie wy już narzekacie na zapach witaminy B, ale to jest pikuś w porównaniu z smrodem kwasu masłowego. W związku z tym ułatwiono sobie życie i do formuły suplementowej wprowadzono, w ogóle w farmacji wprowadzono maślan sodu. To jest sól sodowa kwasu masłowego. Okazuje się, że ona bardzo łatwo w środowisku wodnym przyjmuje postać maślanu sodu. Myśmy razem z zespołem Hempkinga stworzyli maślan sodu Forte. Co to oznacza? Że jest tutaj pięćset osiemdziesiąt miligramów ma-, e, maślanu sodu, w tym kwas masłowy wytwarza się w ilości z tego czterystu piętnastu miligramów. I teraz przyjmujemy taką tabletkę, jeżeli mamy jakikolwiek kłopot z dolnym odcinkiem przewodu pokarmowego, czyli z jelitem grubym, raz dziennie po posiłku i mamy opakowanie, które wystarcza na sto dni terapii. Efektów można spodziewać się po kilku tygodniach, nawet czasami trzeba poczekać trzy miesiące, zanim ten biochemiczny kombinat nasz się naprawi w całości.
Pewnie zadacie pytanie, czy można brać probiotyk przy kwasie masłowym. Tak, chociaż z probiotykami to jest ciekawa sprawa, bo nasza mikrobiota jelitowa, czyli mikrobiom jelitowy, są różne nazwy, jest tak charakterystyczna dla każdego z nas jak linie papilarne. Więc najlepiej jest, żeby zregenerować nasz własny garnitur mikrobiologiczny. Do tego służą na przykład prebiotyki, takie jak topinambur czy inulina. Więc gdybym miała powiedzieć, czy stosować probiotyk, tak, tylko ten probiotyk jest zrobiony dla statystycznego człowieka, a każdy z nas ma własny, otrzymany od matki garnitur mikrobiologiczny w przewodzie pokarmowym, głównie w jelicie grubym. Więc gdybym miała powiedzieć, jak stosować maślan sodu, to ja bym wzbogaciła dietę dużo bardziej o prebiotyki, czyli topinambur czy inulinę, niż o probiotyki, które są pewnym, pewnego rodzaju dostarczeniem statystycznego garnituru. Czy one pomogą? Pomogą. Ale mówię, że najlepsza droga to jest nasz garnitur mikrobiologiczny dokarmić prebiotykami, na to zapakować sobie kwas masłowy i maślan sodu, czyli maślan sodu Forte Max nasz z Biowenu, który ja gwarantuję i pieczętuję za skuteczność, bezpieczeństwo i zachowanie najwyższych norm jakości przy produkcji, bo kluczem do skuteczności brania kwasu masłowego czy maślanu sodu jest to, żeby była specjalnie sformowana kapsułka. Kapsułka nie może się rozpaść w żołądku, więc jest to kapsułka dojelitowa i to nie znaczy, że taka wielka kapsuła przejdzie nam przez dolny zwieracz przełyku, tylko ta kapsułka duża po połknięciu rozpadnie się w żołądku, ale w niej są mikrogranulki, które się nie rozpadają w żołądku, tylko przechodzą dalej do jelit. I w tej postaci te mikrogranulki trafiają do jelita grubego, tam dopiero się rozpadają i zapraszają nasze bakterie na wyżerkę. A właściwie to trochę im pomagają w tym wszystkim. Zobaczcie, to jest kapsułka, która w środku ma takie mikrogranulki, to widać, jak się tej kapsułce przyjrzycie. I jeżeli chcemy zadbać o, o to, żeby nasze jelita szczególnie w dolnym odcinku, funkcjonowały prawidłowo, żebyśmy zadbały o to, żeby nie zrobiły się nowe twory, czyli żeby zabezpieczyć przez roz-, przed rozrostami nowotworowymi, żeby zlikwidować stan zapalny, żeby zwiększyć integralność błony śluzowej jelita grubego, to w latach osiemdziesiątych odkryto, że kwas masłowy w postaci maślanu sodu bardzo, bardzo w tym pomaga, na co jest wiele badań, również publikowanych w poważnych czasopismach medycznych. I maślan sodu jest zalecany wszystkim osobom, które mają rozpoznane lub są w podwyższonym poziomie ryzyka rozwoju na przykład choroby nowotworowej jelit. E, co my mamy? Na stronie w w w kropka biowen kropka e u już rozpoczęty jest Black Friday. Od dzisiaj włączony jest piętnastoprocentowy rabat na wszystkie zakupy, a maślan sodu sto kapsułek kosztuje tradycyjnie około siedemdziesiąt złotych na sto dni. W związku z tym naprawdę to nie jest wielki wydatek, a można, e, zadbać o zdrowie naszych jelit. Pielęgnujmy zatem nie tylko włosy, nie tylko skórę, ale również nasze kiszki, moje drogie panie, bo to się da zrobić. Ja polecam maślan sodu Forte. Do zobaczenia, moi kochani, i mam nadzieję, że, e, że będziecie w stanie, e, zdrowia jak najdłużej, czego wszystkim serdecznie życzę.